Poranek Radia TOK FM.
Józef Oleksy naprzeciwko mnie. Witam pana, panie premierze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Naprawdę chce pan wrócić do polityki? Już tak było dobrze chyba poza polityką, no.
Całkiem nieźle i niczego nie przesądziłem, więc nie musimy dziś się tym martwić.
Proszę pana, felietonista Super Expressu, a pański kolega Leszek Miller pisze dziś. Przed wyborami parlamentarnymi Tusk zaklinał się, że jeżeli je wygra, natychmiast podpisze pełny zakres karty, no chodzi o Europejską Kartę Socjalną, gwarantując Polakom taki sam poziom życia, ochrony praw i swobód, jaki mają obywatele Unii Europejskiej. Po gniewnym tupnięciu nogą przez episkopat premier podkulił ogon i zmienił zdanie. Rzucił coś o księdzu, przed którym nie będzie klękał, ale jak się okazało, przed biskupem klęka już bardzo chętnie. Czy to jest rzeczywiście kompleks lewicy, że jest mniej antykościelna niż w Europie?
No nie, to jest język Leszka Millera, bardzo ostry, jak zawsze.
Tak, tak. No jak na Leszka Millera łagodny, łagodny, widać, że świąteczny.
<laughs> Tak, można sobie wyobrazić ostrzejszy ton. Natomiast rzeczywiście słusznie wytyka premierowi sprawę Karty Praw Podstawowych. Pamiętamy, że Lech Kaczyński jako prezydent w imię jakichś kontaktu z Wielką Brytanią, która zawsze była w tej kwestii sceptyczna i przeciwna, nagle Polska staje po stronie Brytyjczyków, którzy wcale nie są orędownikami głębszej i ścisłej integracji. Jak wiem dobrze, bo na konwencie Europy przez 2 lata tego się nasłuchałem. Więc dziwię się, że premier tak niekonsekwentnie postępuje, bo nie ma powodu, żeby tej karty nie zatwierdzić. Przypomnę, ona była przyjęta w Nicei w 2000 roku, wtedy nie włączona jeszcze do traktatu i konstytucja dla Europy, którą przygotowywaliśmy, zamieściła ją jako regularny drugi rozdział tej konstytucji. A potem ją po nieprzejściu referendum we Francji i Holandii ją odrzucono i została załącznikiem do traktatu lizbońskiego. I tu Polska wraz z Wielką Brytanią zajęła oryginalną postawę, której się sprzeciwiam, uważam ją za mało przemyślaną, ponieważ Karta Praw Podstawowych jest największym i najpiękniejszym w świecie katalogiem praw człowieka jako jednostki i ludzi w ogóle. I dlaczego się tego wyrzekać, skoro się za standardami europejskimi opowiadamy? No ale tak poszło i pora, żeby Donald Tusk się wypowiedział w tej sprawie.
Przed wyborami. Także ja na przykład chciałbym wiedzieć, czy Donald Tusk i Platforma mają rozumowanie podobne do mojego, czy może całkiem inne w sprawach ludzkich.
Ale nie jest tak, że oni mają rozumowania tego typu w świątek to, w piątek tamto i dzięki temu mają 50% w sondażach.
No więc dlatego chciałbym usłyszeć ich stanowczy głos.
A pana głos jest jaki? Stanowczy w sprawach, no z tej sprawie, która ostatnio się wydarzyła, czyli że 69 posłów Platformy do dalszego czytania przeznaczyło pomysł zaostrzenia ustawy o ochronie życia poczętego.
To jest kunktatorstwo, uważam, takie, żeby się nie narazić odrzuceniem projektu i sobie go wrzucić do komisji, gdzie wiadomo, że wraz z końcem kadencji kończą się projekty, które nie zostały rozpatrzone. Jest to taki chwyt całkiem czytelny i nie powiedziałbym, żeby świadczył o dojrzałości i odpowiedzialności i odwadze w podejściu do spraw, które się rozpatruje i głosi.
Panie premierze, pana zdaniem jaki jest wpływ Kościoła na życie publiczne w Polsce?
Jest malejący. Kościół, powiem, długo wraz z początkami transformacji nie wyzbywał się poczucia roli depozytariusza depozytu narodowego. Tak to dziwacznie brzmi, ale mi to najbardziej pasuje.
Nie, pięknie, pięknie. Mhm.
Bo przez wieki, od rozbiorów zwłaszcza poczynając, Kościół był depozytariuszem materii myślenia i narodowej tożsamości i się bardzo do tego przyzwyczaił. I nie, potem wojna i okres Polski Ludowej, który był Kościołowi nieprzyjazny, trzeba, chociaż źle Kościołowi nie było, dodajmy od razu, w czasach
No tak po 56, prawda? Nie było już tak źle, tak?
późniejszej Polski Ludowej.
Mhm.
Więc Kościół cały czas nie mógł przyjąć do wiadomości, że tę rolę depozytariusza przejmuje demokracja. I nie może być drugiego depozytariusza myśli i tożsamości, i praw, i reguł, i porządku, podstaw ładu, i stosunków między ludźmi i tak dalej. Więc Kościół tego nie dostrzegł na czas. Dał się wciągnąć w politykę w czasach, kiedy Solidarność przełamywała ustrój. Odegrał ważną rolę i tylko potem czas robił swoje, a wielu przedstawicieli Kościoła trwało przy poprzednim odczuciu swojej roli publicznej, bo o publicznej mówimy. Z kolei w Polsce było, jeśli chodzi o rządy SLD, bo rozumiem, że wcześniej czy później pan o to zapyta, było
<laughs> Już nie.
trochę takiego kompleksu, jak to pamiętam.
Bo jednak w PRL-u był ten wielki błąd walki z religią i Kościołem, zwłaszcza w początkach, w czasach stalinizmu, trochę później jeszcze. A ja zawsze głosiłem nic partii politycznej do tego, w co kto wierzy. To był błąd. Przypomnę tylko, na końcu PZPR były robione badania, Mieczysław Rakowski je robił i okazało się, że 67% członków PZPR byli to ludzie wierzący i praktykujący, więc kompletne fiasko tego typu podejścia. Nie rozróżniano bowiem walki o świeckość państwa i neutralność światopoglądową państwa od walki z religią. Powtarzam raz jeszcze, nie wolno lewicy być antyreligijną, nikomu nie wolno być antyreligijnym, bo to jest prawo człowieka, jego wewnętrzna potrzeba jest lub nie jest. Natomiast sprawa standardu świeckości to jest sprawa konstytucyjna, standardu demokratycznego, standardu europejskiego i tu nie ma się co spierać, choć Kościół długo nie przyjmował. Nie, też tego do wiadomości.
No ale myśli pan, że mamy państwo nieświeckie albo półświeckie?
Coraz bardziej ono jest świeckie, muszę powiedzieć, bo Kościół zaczyna wyciągać wnioski. Kościół będzie miał zresztą innego typu problemy z laickością, która będzie całkiem niepostrzeżenie, ale wprost się wdzierać, bo takie są prawidła, jak widać. W związku z tym będzie miał się czym zajmować, żeby utrzymać ludzi przy wierze, przy religii, przy parafii, przy Ewangelii i tak dalej, więc to się będzie pewnie regulowało, ale w państwie muszą być te sprawy jasno.
Ale bo ja... Jest jeszcze jedno pytanie, które musi paść wcześniej, czy później. To jest pytanie o to, czy Kościół nie jest używany po prostu jako rodzaj albo straszaka, albo takiej dekoracji teatralnej. Otóż jak Platforma, czy akurat jak Platforma nie chce przyjąć do pracy w Sejmie projektu ustawy o związkach partnerskich, to zamiast powiedzieć, że nie chce przyjąć dlatego, że ta ustawa jest strasznie mało popularna wśród Polaków, to puszcza do nas oko i mówi, że to dlatego, że Kościół. A w istocie rzeczy, a myśli pan, że naprawdę Kościół może ma taką siłę, że może zablokować projekt ustawy, powiedzmy, o związkach partnerskich?
No to jest kolejny objaw kunktatorstwa. Nie, moim zdaniem nie ma. Może narobić szumu.
No właśnie.
To zawsze może, bo ma swoich przecież zwolenników. Natomiast nie może tego zablokować w trybie procedur w państwie przyjętych. Natomiast to jest objaw kolejny kunktatorstwa. Zresztą to jest, ta sprawa nie jest kontrowersyjna tylko w Platformie. Ja pamiętam, kiedyś przewodziłem zespołowi w klubie SLD do tej ustawy i aborcyjnej ku własnemu zdumieniu, zarządziwszy próbne głosowanie, okazało się, że połowa posłów SLD nie była za zwolennikami tej ustawy. To było kilkanaście lat temu.
Ale wie pan, z parę miesięcy temu, może rok temu, było wśród działaczy SLD przecież robione badanie, które wskazało, że około 60% jest za przywróceniem kary śmierci, za karą śmierci dla pedofilów.
Teraz już pewnie jest inaczej. No na przykład. No więc to jest standardy, więc mają to do siebie, że muszą być objaśniane i bronione, bo są powszechnie uznane za takowe. Natomiast te sprawy są na sztandarach pakietu, powiedziałbym, społecznego lewicy i dobrze, bo tylko lewica trzyma się tego pakietu i dotyczącego tolerancji i praw kobiet, i praw mniejszości, i właśnie tych związków partnerskich, i łagodzenia sprzeciwu wobec potrzebnej aborcji. I dobrze, bo jeszcze dołożywszy do tego pewne wyczulenie na aspekty sprawiedliwości, które ludziom są bardzo bliskie, to trzeba powiedzieć, że to już jest dużo własnego języka i wizerunku lewicy. Dlatego musi ona tak właśnie to czynić, ale to oczywiście nie wystarcza.
A co w praktyce musi Lewica zrobić w ciągu najbliższych 7-8 tygodni, żeby stała się realnym rywalem Platformy Obywatelskiej w walce o władzę? Nie w walce o być może koalicję, jak się Platforma <laughs> kiedyś zgodzi w październiku, tylko realny partner. Co robić?
Uważam, że walka o koalicyjność z Platformą jest za małym celem i nie powinna nawet nim być na czas wyborów. Dlatego, że na czas wyborów lewica cała, bo ja chcę ją szeroko traktować, musi znaleźć język i projekty, którymi pociągnie wyobraźnię ludzi w Polsce. Wyobraźnię coraz bardziej zalęknioną, wyobraźnię zniechęconą często do demokracji, do partii politycznych i to jest bardzo trudne. Tu się różnych metod działacze chwytają, natomiast to jest wyzwanie fundamentalne. Czy lewica, czekam na projekt programu, bo uczestniczyłem tylko w części międzynarodowej tego programu, ale kończy się praca nad programem wyborczym. Zobaczę, z ciekawością go będę studiował, jak to się da przełożyć na wyobraźnię zwykłych ludzi.
A ja w tym słyszę taki rodzaj dystansu. Otóż koledzy opracują program, a ja go zrecenzuję. A czy pan, człowiek lewicy z ogromnym doświadczeniem, nie może po prostu porwać ten sztandar, uciec w stronę, która panu się wydaje rozsądna i porwać za sobą eseldowskie tłumy?
No tak, w jakimś sensie. Nikt nie wzywał. Nikt nie wzywał.
A to trzeba jak Ludwik Dorn wziąć topór i samemu wyrąbać sobie królestwo.
A to poza tym, no ale Ludwik Dorn wiele nie wyrąbał, więc to nie jest żaden dystans, choć tak to może brzmi. Ja po prostu, role są podzielone i ci, którzy to robią w zespołach, przedstawią efekt. To nie chodzi o recenzowanie bardziej czy mniej krytyczne, tylko zapoznanie się. Ja mówię o tym, że się z ciekawością zapoznam, bo potem przecież wszyscy, a będę wspierał lewicę obojętne, czy będę w niej osobiście uczestniczył, czy nie w tej kampanii, to będę ją na pewno wspierał w tych wyborach. Więc to jest pierwsza sprawa, jeżeli pan pyta o to, co zrobić, żeby lewica miała wizerunek alternatywy, bo wciąż jej nie ma.
Otóż po drugie, to musi być odniesienie się do perspektywy Polski za 20 lat. To nie jest wcale taka gadanina polityczna. Ludzie muszą usłyszeć, w jakim państwie, w jakiej Europie, w jakich warunkach społecznych będą żyć, w jakich relacjach do innych ludzi, po to, żeby się poczuć lepiej wobec przyszłości. I lewica, która zawsze była wizyjna, najbardziej ze wszystkich partii, przez to wpływała na zmianę różnych rzeczy tego świata. Lewica musi tę perspektywę pokazać dłuższą niż tylko szarpaninę od wyborów do wyborów, od kadencji do kadencji, bo to już jest nieznośne i płytkie. I płytkie. Platforma się na to nie zdobędzie, bo rządzi i chce dalej rządzić. To ją zaabsorbuje bez wątpienia i to zrozumiałe. PiS ma swoją wersję państwa, człowieka, ładu i z nią się nie zgadzamy. W związku z tym tu będzie kontrowersja metodą sporu wyborczego. Natomiast SLD i Lewica musi dać obraz tej perspektywy no minimum 20-letniej, także w odniesieniu do Europy. Europa jest w kryzysie, Unia Europejska. W pewnym sensie kapitalizm jest na zakręcie. Z punktu widzenia instytucjonalnego, mechanizmów, finansów. No to wielkie pole do popisu, żeby uruchomić think tanki, ludzi umysłowo aktywnych, intelektualistów.
Ale to już się nie uda zrobić w ciągu najbliższych 2-3 miesięcy, prawda? Mówimy raczej o zaniedbaniach.
No tak, to nie jest perspektywa wyborcza, zgoda, ale to jest zaniedbanie przeszłości. To jest zaniedbanie przeszłości.
A gdyby teraz założyć, że przyjdzie czarodziejka i machnie tam <laughs> czarodziejską różdżką i zamiast dyni mamy samochód, a zamiast SLD walczącego 15%, mamy SLD, które wygrało wybory. Jak się zmieni Polska? Myśli pan w ciągu tych 2-3 następnych lat?
Myślę, że wiele rzeczy się nie zmieni, bo są prawidłowo ustawione po prostu. Czyli nie ma co szukać rewelacyjnych zmian czy atrakcyjności w zmianach tam, gdzie chodzi o demokrację, gdzie chodzi o ład w państwie, gdzie chodzi o reguły obowiązujące w relacjach obywatel-państwo i odwrotnie tam, gdzie jest polityka zagraniczna, bo lewica zawsze tę politykę miała proeuropejską, kraju otwartego, więc tu się nic nie ma co zmieniać, będzie chodziło tylko o intensywność działań. Natomiast w sprawach gospodarczych niewiele będzie zależało od polityki wewnętrznej, poza deficytem budżetowym, wydatkami i zadłużeniem, słucham, które będą rosły, więc rola tu państwa będzie dość ograniczona.
Mhm. Które będą rosły? Które będą rosły pewno.
Okoliczności zewnętrzne będą wpływały na stan polskiej gospodarki.
Ja wierzę w to, że Europa przeżyje kryzys grecki, bo jak nie, to się zacznie nowy etap wewnątrz Unii Europejskiej, bardzo groźny i o niewiadomych skutkach końcowych. Natomiast gdyby lewica w Polsce zwyciężyła, to z całą pewnością pewne mity by zostały przecięte i wiele rzeczy, które właśnie są tym objawem kunktatorstwa, takich niedopowiedzeń, takiego odwlekania, to by zostało naznaczone konkretnie. I ja myślę, że byłoby dobrze dla Polski, gdyby w jakimś czasie lewica społeczna, szeroko rozumiana, rozbudowana, odpowiedzialna, europejska, gdyby tu nadawała ton w trudnych czasach, bo to będą społecznie też trudne czasy i relacja do obywateli, i dialog społeczny, i skłonność do kompromisu, to wszystko będzie musiało działać, bo inaczej będzie trudniej przechodzić przez ten czas.
A jak jest z pana miejscem na listach wyborczych? Jedynka albo śmierć?
<laughs> Nie ma takiego kontekstu. Sprawy się toczą. Wcale nie przesądziłem nawet ostatecznie, że jestem gotów kandydować. Różne rozmowy mają miejsce i ja to wszystko razem będę rozpatrywał, przesądzając, czy widzę sens wracania do ław, bo tylko o to może chodzić, nie o bycie na liście, tylko o bycie w Sejmie. Czy nie, bo tak się przyjęło, że to już taka niecierpliwość, Bóg wie jakie przebieranie nogami. Dementuję, nieprawda, żadnej niecierpliwości i żadnych pragnień wyolbrzymionych, bo to nie jest wielkie szczęście. Ja mam wysokie poczucie osobistej odpowiedzialności za to, co robię i we wszystkim się tym poczuciem kieruję.
Jak państwo zapewne rozpoznali, że ktoś z państwa włączył radio zbyt późno, mówił oczywiście Józef Oleksy, były premier, a przyszły być może również, kto wie, tak? Jest pan jeszcze młody.
Po co? Po co? Są już następcy.